Do twojej bazy dochodzę. A gdzie ja?
Miku, co robisz? Chodź! Chodź. Idziemy zobaczyć twoją bazę, okej?
Ty. Ja tam.
Widzowie, proszę. Jestem biedny, nie mam żadnych subskrypcji. Zasubskrybuj. To jest wam. No Mikołaj, o co ty odwaliłeś teraz? Kurde. Ja nie naprawię tego. Dobra, naprawię. <laughs> Żarty. Chodź, Miku. Miku, chodź!
Nie, nie no. Idź, mama. To światło. No ja idę.
Jezu, Marcel, idź z nim do piwnicy.
No ja idę.
Gdzie ja idę do tych?
Miku, pomachaj. Miku, pomachaj. Idziesz na dół? Idź tym.
Poloku. Rozwiązaj. Już nie da. Na tak. To to Idziemy. Ej, zobacz. Jeszcze.
Ale gdzie tu? Powiedz cześć.
No ja tam idę, to nie postawa. Ja tam idę. Tam mam talosa.
Ale jak masz kalosy, to ja też mogę wejść na karton przecież. Jak mam skarpetki.
Tam nie.
Miku, powiedz pa. Miku, powiedz pa. Pa. No ale głośniej. Miku, powiedz pa. Ale głośniej.
Pan.
Pa.
Pa.
Pa, widzowie, dzisiaj na koniec. Nie jestem takim progamerem. Coś tam, ale pa.